Siła Twojej historii, ścieżka rozwoju DDA to miejsce, gdzie zamykamy mroki przeszłości, budując swoją siłę i wytrwałość. Tutaj odkrywasz, jak Twoja historia może być źródłem Twojej mocy i transformacji. Razem kroczymy w światło, odkrywając potencjał, jaki drzemie w każdej historii życia, w tym także Twojego. Kim jest DDA i dlaczego Twoja historia jest ważna? Tym odcinkiem chciałam rozpocząć serię podcastów, w których przybliżę Wam mój aktualny projekt i to, czym się teraz zajmuję i dlaczego to jest ważne. Kim jest DDA? I nie będę Wam tutaj przytaczać jakichś regułek, które doskonale pewno znacie, bądź jeżeli zobaczyliście tytuł podcastu, to być może się z tym identyfikujecie, więc nie będę tutaj mówić o psychologicznych aspektach, doszukiwać się jakichś szczegółów, wspólnych mianowników, syndromów. Bo dla mnie DDA jest historią, jest zapisaną historią życia. Jest moją częścią. Częścią, której się nie pozbędę i nawet nie chcę się jej pozbyć. Jest po prostu moją drogą, historią, częścią mnie, częścią ciebie. Życie często stawia przed nami jakieś trudne zadania, trudne wybory i trudne sytuacje. I myślę, że to jest właśnie jedna z tych rzeczy, która została postawiona przed nami w dzieciństwie. I jest to jedno z takich wyzwań. Najważniejszych wyzwań tak naprawdę w naszym życiu, które poniekąd nas ukształtowało. Więc czym jest to dla was? Czy jest utraconym dzieciństwem? Czy jest utraconą miłością? Może utraconym czasem, którego już nikt wam nie wróci? Zależy, jak chcesz to nazwać. I zależy, co to oznacza tak naprawdę dla ciebie. Napisz w komentarzu, czym jest dla ciebie DDA. Czy jest dla ciebie syndromem, chorobą, wrażliwością, a może twoim przekleństwem? Tak naprawdę nie lubię wkładać ludzi do jednej szufladki, nie lubię szufladkować, nie lubię takich określeń, które w jakiś sposób z góry by miały coś zakładać. Wolę opisy. Opisy, ponieważ dla każdego będzie to inna historia, dla każdego DDA będą to zupełnie inne wydarzenia, które inaczej was ukształtowały. Możemy tutaj ewentualnie znaleźć jakieś swoje wspólne mianowniki. Natomiast ta historia dla każdego będzie zupełnie inna, tak samo jak każdy organizm jest inny i inaczej funkcjonuje i możemy znaleźć tylko i wyłącznie jakieś wspólne mianowniki, tak samo historia każdego będzie zupełnie inna i będzie ważna, bo będzie ważna dla ciebie.
Dla Twojego rozwoju, dla Twojej ścieżki, dla Twojej przyszłości. Być może jest też ważna teraz dla Twojego aktualnego życia. Więc warto o niej nie zapominać i nie zamykać jej tak do końca, ponieważ będzie miała na Ciebie cały czas wpływ. Jest ważna w drodze Twojego rozwoju i wręcz myślę, że może Ci w tym pomóc. Może Ci zrozumieć, kim jesteś i dokąd zmierzasz. Jak taka droga może Ci pomóc? Paradoksalnie w zasadzie. Opowiem Wam w kolejnych odsłonach, w kolejnych odcinkach podcastu. Dzisiaj chciałam Wam nakreślić temat, tak żebyście wiedzieli, o czym będę mówić w kolejnych krótkich odcinkach, tak żebyście mogli sobie to zobrazować. I wszystko to tak naprawdę, o czym będę tutaj mówić, o czym będę Wam opowiadać, będzie się opierało na moich doświadczeniach, na doświadczeniach osób, z którymi współpracuję, na tym, co usłyszałam od Was, bądź też być może usłyszę we wspólnych wywiadach, w Waszych komentarzach, opisach, odpowiedziach na webinarach, na spotkaniach online, na żywo. I to wszystko jest to, co zebrałam tak naprawdę przez lata swoich doświadczeń i doświadczeń z innymi osobami, które miały być może podobne problemy, tak żeby Wam pomóc troszkę w tej drodze. Ta cała historia zakłada też to, że Wy już jakąś drogę przeszliście, już coś zrozumieliście i chcecie iść po prostu dalej. I właśnie z Wami chciałabym w ten sposób współpracować, Wam pokazać moje doświadczenia i to, w jaki sposób ja sobie poradziłam z moją historią i dlaczego ta historia była ważna w drodze mojego rozwoju i dlaczego nie zamieniłabym tej historii na żadną inną. I nie zamieniłabym życia na żadne inne. Jeżeli ten temat Ciebie interesuje, daj lajka, napisz komentarz, podziel się być może swoim doświadczeniem, kim jest dla Ciebie DDA, czym jest dla Ciebie DDA. Zapraszam Cię serdecznie na grupę na Facebooku DDA i co dalej, na Instagrama, Facebooka. Podziel się także swoją historią. Do usłyszenia.